Kochana babciu, tęsknię za tobą, za twym uśmiechem, wspólną rozmową, zabawą w piasku, spacerem w lesie, łapaniem listków, które wiatr niesie.
Lubię się bawić z sobą klockami, uwielbiam rzucać się poduszkami i te bajkowe długie wieczory, kiedy znikają nocne potwory.
Kochana
Babciu,
chcę ci powiedzieć, że z tobą jest mi dobrze na świecie. I nawet jeśli będziesz daleko, spotkamy się choćby za siódmą rzeką.
Hej, skoczył za kurtyny krakowiaczek mały, krakowianki za nim rządkiem wnet się wysypały. Zatańczyli, zaśpiewali, oj dana, oj dana, niech nam żyje długie lata, babcia ukochana. Zatańczyli, zaśpiewali, oj dana, oj dana, niech nam żyje długie lata, babcia ukochana.
Piłują wstążki.
Hej, piłują w koło stożki i błyszczą brzękadła. Zarumienił się krakowiak, krakowianka zbladła. Zatańczyli, zaśpiewali, bo mieli dość siły. Niech nam żyje długie lata, nasz dziadunio miły. Zatańczyli, zaśpiewali, bo mieli dość siły. Niech nam żyje długie lata, nasz dziadunio miły. Zatańczyli, zaśpiewali, oj dana, oj dana, niech nam żyje długie lata, babcia ukochana. Zatańczyli, zaśpiewali, bo mieli dość siły, niech nam żyje długie lata, nasz dziadunio miły.
Babcie i kochani dziadkowie, przy dzisiejszym święcie.
Życzymy Wam zdrowia, szczęścia najgoręcej.
Wiele cierpliwości, co dzień dużo siły.
Pogody, radości i uśmiechów miłych.
Pieniędzy, a jakże, a kłopotów wcale.
W poście, zabaw, karnowale.
Ciepłych butów w zimę, w lecie dużo słońca.
Można by Wam życzyć i życzyć bez końca.
Babciu i dziadziu, dawnym zwyczajem, z wiązanką życzeń przed wami staję i pragnę w pięknych wyrazić słowach życzenia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej niż to, że kocham was najgoręcej.
Wszystkie dzieci dobrze wiedzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadzia zawsze można iść jak w dym, bo dziadkowie oraz babcie, choć uwierzyć trudno w to, kochają swe wnuczęta tak jak mało kto.
Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadusia. Dziś życzenia składa wnusio i piosenki śpiewa wnusia. Żeby babcia i dziadzio zdrowi długo żyli i żeby mieli dla nas uśmiech w każdej wolnej chwili.
Babcia już od rana pięknie podśpiewuje, po domu się krząta, obiadek gotuje.
Dziadzio na zabawę zawsze ma ochotę. Zawsze uśmiechnięty i ma serce złote.
Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mały, babcia jest kochana, a dziadziuś wspaniały.
Dziś jest wasze święto, zaśpiewajmy chórem. Babcia jest królową, a nasz dziadziuś królem.
Kto nas kocha najgoręcej, kogo my kochamy, komu dziś życzenia gorące składamy. To jest nasza babcia, której pokażemy, jak dzielić uczucia, słowa już umiemy. To niezwykły przypadek, super także jest dziadek, bo nawet wśród nocy nie odmówi pomocy. Gdy sytuacja jest groźna, liczyć na niego można. Niechaj nastawi ucha i swoich wnuków posłucha.
A dzisiaj ode mnie przyjmijcie życzenia stu lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia.
To jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o tym, jak dziadek jest mi wesoło. W ogrodzie dziadka coś się szykuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę dziadkiem do ciastka, jedziemy Sobie razem do miasta. Idę z dziadkiem na lody i na dwie szklanki sodowej wody. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Babciu moja, dziadziu miły, dzisiaj do was przychodzimy i z okazji tego święta mamy buzie uśmiechnięte. Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie, więc uśmiechy dziś dajemy, babcię, dziadzia całujemy.
Babcia z dziadziem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę bierze, wnuczek już podaje kapcie, bo kochają dziadzia babcię.
Babciu i dziadku, usiądźcie blisko, zaraz wam opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałem, bo prezenty wymyślałem.
Na kanapie się kręciłem, w końcu dla was wymyśliłem. Z lodu broszkę i korale, i śniegowe cztery szale, dziesięć czapek, śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie wam smakować, mnie możecie poczęstować.
Dzisiaj mamy święto dziadka, okazja niezwykle rzadka. Ja dziadziusia kocham szczerze, jego słowom zawsze wierzę.
Mój dziadzia ma swoje zdanie, budzi we mnie zaufanie. To naprawdę trzeba przyznać, bardzo fajny jest mężczyzna.
Kiedy smutek mnie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć, babcia mocno mnie przytuli, o to jej nie trzeba prosić. Wszystkie swoje kłopoty babci mojej opowiem, ona znajdzie czas dla mnie, przytuli i pogłaszcze po głowie.
Dzisiaj chcę babci, dziadziowi podziękować za wszystko. Żyjcie w zdrowiu długie lata, bądźcie zawsze przy nas blisko.
Mój dziadzio jest kochany, wszystko zrobić umie. Kocha ptaki i zwierzęta, każdego zrozumie. Któż ten wierszyk im napisał, każdy dobrze wie. To ich wnuczek prawie duży, tak postarał się.
Wiecie, co się dzieje, lecz co to będzie? Wszyscy dzisiaj grozi
I porządek wszędzie. Czyż nie wiecie o tym, że dziś wielkie święto? Każde dziecko ma od rana buzię uśmiechniętą. Wnuczki i wnuczkowie, chłopcy i dziewczęta, niech o babci i o dziadku każdy dziś pamięta. Bo mieć taką babcię i takiego dziadka, to dla wnuczki i dla wnuczka niebywała gratka. Babciu moja droga, babciu moja miła, życzę, abyś sto lat albo dłużej żyła, tak? Dziadku mój kochany, dziadku mój jedyny, zawsze bądź wesoły, smutnej nie rób miny, nie? Teraz niespodziankę dla was wszystkich mamy. Do oberka babci, dziadków pięknie zapraszamy. Niech tańczą razem, a z nimi wnuczęta. Taki taniec choć do rana każdy zapamięta. Teraz tańczymy szybkiego oberka, niech się sprośne nutki bawią znają berka, tak? Już poskoczył dziadek, poskoczyła babcia, tańcujemy razem, a zgubimy kapcie, hej!